Nada. Jumalauta! Saatana.
Kurwa.
Proszę Państwa, Kuba się skaleczył. Ja otworzyłem pierwsze wannabe piwko.
Boli mnie teraz ręka.
Kubę boli ręka. A dla tych, e, dla anglojęzycznych, bo jeszcze się nie zdecydowaliśmy, to
Hello, uh, I am Glaca. My hand fucking hurts because of this uh, P R L piece of shit uh, ratchet, uh, uh, ratchet fucker. Yes. Fuck you. No, no fuck you. It's my grandpa's uh, ratchet. Uh, he used to repair uh, F S O uh, Syrena with this and F S O Polonez. Very good ratchet.
o proszę.
Proszę Państwa, oto kolejny element procesu prac. Wyszarpywanie wnętrza trwa dalej.
Kurwa. What the fuck?
Jest profesjonalista. On udaje. Moi drodzy, mamy przełom w akcji. Jedna strona plastików jest już zdjęta i być może uda się uchylić rąbka tajemnicy o tam.
Potrzebuję ciulika.
Ja, on ciulika potrzebuje.
Ojej.
<laughs> Czekaj. Pokaż widzom.
Ojej.
Pokaż. Dla widza niewiele widać. O cholercia. Dobrze, proszę Państwa, dajmy mu chwilę na ochłonięcie, bo zaraz trzeba odsłonić całą resztę podłogi. Chyba że idziemy już za ciosem.
Ojej.
Co strona, to ta sama reakcja. Dobra widzowie, damy mu chwilę, żeby ochłonął se chłopak. Patrzcie, tu już nam się ładnie żarzy. Zaraz będziemy kiełbaski nacinać. Będzie pysznie.
Wy patrzcie, ja nie patrzę.
Nie. Pana. Druciaczek i tego nie ma. Moi drodzy, te mniej ważne roboty zostały wstrzymane w tej chwili, bo te ważniejsze zajęły teraz no główny plan po prostu. Tutaj pierwsza robota wykonana. Czekam tylko, aż mi kolega narzędzia przyniesie. Ale ja cię kręcę, widzicie to widzowie. Taka kiełbaska. Gdzie jest mój chlebek? Gdzie jest mój kepuc? Gdzie jest moja musztarda? Drań wziął, zabrał. Teraz się kitra po garażu. Golum.
Sypnąć przy
Ta, cupnąć jak jedno krzesło mamy. O pierdolę.
Rycka.
Drodzy, szanowni widzowie, widzimy się tak z trzy godziny później. Jak już była wydmuszka, to już widzieliście. Ale przyszedł do nas Wojtuś, popili, pojedli. No ale co, mały progresik pokażę, bo coś tam się podziało. Kuba sobie wyskrobał jeszcze większą dziurę, bo trzeba, nie? Trzeba. O kurde, no teraz już wszystko przechodzi.
Civic.
Ja se pomalowałem, kurde, te mm, dokładeczki progów. Mają trzeci inny odcień białego niż karoseria i niż odboje. Dziura dalej jest. Teraz się zajmuję włożeniem klipsów z powrotem. Pani od ubezpieczenia ciągle mi się kręci, bo, bo wieje. Tam gdzieś szedłem sikać. Tu ja jestem w szybie. No tu co, no piękny pejzażyk. I co no, na dzisiaj się będziemy powoli zawijać. No. Dziadzie. Na razie jest w trybie sport. Wszystko wyjebane ze środka. Tylko olej został.
Olej najważniejszy.
No, zwłaszcza w tych autach.
Gaśnica i trójkąt, drodzy państwo. Gaśnica i trójkąt.